Państwa serdecznie prosić, aby Państwo potraktowali dzisiejszy spektakl, dzisiejszą uroczystość jako formę podziękowania, naszego podziękowania Państwu za wsparcie, za pomoc i okazywaną życzliwość Ognisku Pracy Pozaszkolnej.
Na premierowym przedstawieniu Zemsty między innymi obecni byli władze samorządowe, radni, dyrektorzy szkół i placówek oświatowych, byli dyrektorzy tej placówki. Obecna była również aktorka Marta Bizoń.
Ja chciałbym, proszę Państwa, przywitać, przywitać wszystkich gości.
Zapraszamy na krótkie fragmenty sztuki w wykonaniu aktorów z Zespołu Szkół Publicznych w Kleczy Dolnej.
Długoż na czczo będę czekać. Nie, nie trzeba rzeczy zwlekać. Kła opiekun i kła krewny miałbym z Klarą sukces pewny. No ale Klara młoda, płoka chociaż dzisiaj i pokocha, któż za jutro mi zaręczy.
Nikt rozumny jaśnie, panie, rzecz to śliska.
Tu sęk właśnie. Na tuż bym się o czym, panie, kawalerstwa dziś wyrzekał, by kto... Niech go piorun trzaśnie, długo będzie na to czekał!
Będzie widzę, rzecz uparta. Ta hołota jakby głucha mego słowa nie słucha. No, Śmigalski! Nie trać czasu! Ściągnij za kark, weź narzędzie. Grzecznie, ładnie, bez hałasu. Niech wszystkiemu koniec będzie. Nic się nie bój, ja za tobą.
Precz, precz!
Stójcie! Co to znaczy?
Cześcik pan mój kazać raczy, aby muru nie kończono.
Tak jest! Każę, bo mam prawo!
Jakie prawo?
Jak kupiono mur graniczny, tak zostanie!
Ależ luby, miły panie, to szaleństwo z waszej strony i mur będzie naprawiony.
Przódy trupem go zaścielę!
Kończcie śmiało, przyjaciele, gardźcie ze mną próżnym krzykiem!
Chcesz więc bójki?
Mój cześniku, mój sąsiedzie, luby miły, przestań też być rozbójnikiem.
Wać się było szybkim krokiem!
Poświęć ludzie jest prawie pozazdroszczą twojej chwale i sto czartów dadzą za to.
Przebacz, panie, słów niewiele, które wyrzec się ośmielę. Jesteś gniewny na sąsiada, że ci czasem na zawadzie.
Czasem? Zawsze!
On powiada...
Niech nie słyszy o tym gadzie!
Czy nie byłoby sposobu, ustąpiwszy ze stron obu?
Iż w tej właśnie chwili miłość sobie oświadczyli. Pochlebiając w każdym względzie. Chwal bez miary, rozum, cnoty, Piękność, kształtność jej osoby.
Anna?
Wacław?
Nie wiem wprawdzie.
To spotkanie.
Ty więc jesteś pod Stoliną?
Nie wiedziałżeś?
Przed godziną, co tu mówić, z jakiej roli?
Nie wiedziałżeś, że pod stolicze Piersiński mój mąż trzeci? Niech nad duszą Bóg mu świeci. Zaślubiwszy mnie na wiosnę, już w jesieni leżał w grobie.
Tak, tak, przypominam sobie.
Oddał ducha na mym łonie.
Oddał? Tak, oddał pewnie.
Zapłakałam zrazu rzewnie i mieć męża mocno boli. Lecz i smutek w czasie to nie.
I przecie mój majstruniu.
Nie mraź!
Czegoż jeszcze wam nie stało, bo machano dosyć raźnie.
A szturchnięto tam coś mało. Któż tam żadła skarżyć zechce?
Lecz to szturka ten nie łechce.
A zapewne!
A więc bije.
Oczywiście.
Komu kije porachują kości w grzbiecie, ten jest bity, wszak to wiecie, a kto bity, ten jest... zbity. Co?
A, dobrze pan powiada, ten jest bity.
Więc was zbili. To rzecz jasna, moi mili.
A już jakoś tak wypada.
Skaleczyli?
A broń Boże!
Nie serdeńko?
A nie!
Ale przecie znak drapnięcie!
Dajcie Boże!
A drapnięcie pewnie wiecie, mała ranka, nic innego.
Tak, tak niby.
Mała, wielka, jednym słowem rana wszelka skąd pochodzi.
Z tego?
Skaleczenia?
Nie inaczej.
Teraz jeszcze zaświadczenie, że nastawał na me życie stary cześnik jętyszałem. Strzelał do mnie.
Nie widziałem.
Wołał strzelby.
Nie słyszałem.
Mocium panie, z nami zgoda!
Zgoda! Zgoda! Tak jest! Zgoda! A Bóg wtedy rękę poda.
Bardzo proszę teraz panią burmistrz, panią Ewę Filipiak o zabranie głosu.
To jest wynik waszej pracy, waszej wielkiej pracy, za co bardzo serdecznie dziękuję i panu dyrektorowi, wszystkim nauczycielom, wszystkim instruktorom, wszystkim ludziom, którzy współpracują z ogniskiem i żebyście sobie mogli uwiecznić te wasze wspaniałe artystyczne osiągnięcia. Proszę mi dać jeszcze dokończyć. Bo chcieliśmy wam w imieniu samorządu Wadowic podarować kamerę.
Żebyście mogli tą kamerą wszystkie te wspaniałości uwiecznić, żeby były dla przyszłych pokoleń.
Ja to wiem, że tak ilość tekstu, ja bym sobie życzyła, żeby czasami moi koledzy, partnerzy w, w spektaklach tak pamięciowo mieli opanowane.